Ej, byku, słuchaj, wiesz co, możesz wygrać myszkę gamingową. Oczywiście zdjęcie z myszką znajdziesz na moim Instagramie, link w opisie i teraz moja nazwa wyświetla się na ekranie. No, bądź na streamie, nie wiem kiedy jeszcze, ogarnę czas, ogarnę, spokojnie. Niedługo, jakoś niedługo ogarniemy czas. No i co? Życzę miłego oglądania. Halo, halo, siemanko, witam was w mojej kuchni. Tak. FNAF. FNAF 3, jak widać, gramy. To będzie ciekawe przeżycie. Ja pierdzielę, nie wiem, czwarta noc. Czwarta noc, gdzie ja jestem? Frajer.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy.
Zamknij mordę. Zamknę tutaj, szybko wenta. Ja teraz będzie tutaj Foxy, nie ma. Nie wiem, czy wiecie, jak działa Foxy. Foxy działa w ten sposób, że jak się długo siedzi na kamerze, to on przychodzi.
Hello?
Kurde. On już idzie. On nadchodzi.
Hello?
Boję się, żeby nie wylać yerby, bo mam gorącą yerbę koło siebie. No już polazł gdzieś. Frajer denty. Kurde, cały czas errory mi wyskakują, nie? To może być ciężkie. Tu sądzę, że będzie chociaż jeden jumpscare Springtrapa, bo... 3.
Hi.
No. Frajerze! Frajerze denty! Frajerze denty. Dwa errory! Naprawdę. Gdzie on jest?
Hi.
Ja pierdzielę. Gdzie to gówno? Mangle ty szmato. A już gdzieś jest blisko.
Czemu was studentów? Już będzie nie.
Hello.
Gdzie ty jesteś? Na dwójce jest. Teraz może być już nieciekawie. Nie wiem, zagram na dwójkę.
Hello.
Audio error, no cały czas te errory mi... Ja pierdzielę! Jestem w dupie. No jestem w dupie teraz. No ta, dobra, nie. No co ja teraz zrobię, no? Co ja mam z tobą zrobić? I co ja mam z tobą zrobić teraz? Dobra, cięcie, aż mi na mordę wyskoczy, bo nie chcę, też ten odcinek będzie krótszy.
Hi.
Gdzie on jest? Springtrap, kurna. Gdzie ty jesteś? No i... On już jest gdzieś... A, pierdziele, i już się zaczyna karuzela śmiechu. Nie wiem, dałem play audio na szóstkę.
Hi.
O, karuzela śmiechu, powiem wam. O, karuzela śmiechu. Się zaczyna. I znowu... Nie, dobra. O, ja pierdzielę. Ile tych errorów mi wyskakuje? No serio, że czwarta noc. Że tu ma być ciężko. Ale że co 5 sekund error?
Można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Kurde, on tu jest. On już jest blisko. Był na piątce, teraz czwórka, trójka. Czyli muszę grać na czwórkę.
Gdzie on jest? Jest tu.
Hello?
Piątka? Nie. Ja walę, weź idź se gościu, co? Co nie? Weź se idź. Nie przyszedł, dobra. Przeszedł? To chyba znaczy, że nie wyskoczy. Chyba znaczy, że wyskoczy i że dostanę takiego jumpscare'a na mordę, że się... Balloon Boy, ty szmato. O, to będzie ciężkie.
Hello?
Gdzie on jest? Tu. Co oznacza, że idziesz teraz na tu.
Hi.
Co oznacza, że Foxy. Nie, nie ma Foxy'ego. Co oznacza, że idzie... Mangle. I audio. I fajne audio. <coughs> A możesz iść? Jeszcze tu dobra, w dupie cię mam gościu. Dobra, jest tu. Tu jest. Może tu zostanie dłużej? Zostaniesz tu na dłużej, byczku? To jest ten zaraz... Dobra, dobra, odciągam go, nie? Muszę go odciągnąć.
Hello?
Audio i kamera. Ale dobra, jest trzecia, to lepiej niż wtedy. <clears throat> Lepiej niż wtedy. Czwarta noc. Musimy to zrobić. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę. O, no i jeszcze ten. No i po cholerę tytuł. No i wyskocz, ta. No i po cholerę tytuł. Ta! Eat my shit. Pierdzielę. A, Springtrap, śmieciu głupi. Dobra, on jest na tym. Dobra, muszę to zamknąć. Ventilation error. Po prostu super! Ja pierdzielę, ale jestem debilem. Jakim jestem debilem, no. Właśnie przez to sobie spaliłem grę. Przez to, co ja teraz odwaliłem.
Hello?
Dobra, jest na dziewiątce, okej. Dobra, druga godzina. Wywalaj Balloon Boy.
Hello?
No wejdziesz tu? Będzie, dobra.
Muszę go tu trzymać. Dziesiątkę go. Dobra, jest, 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 jest. Teraz szybko audio. Teraz szybko audio, audio. Okej, dobra. Dobra, cięcie. Cięcie, cięcie. Udało mi się odciągnąć śmiecia. Dobra, trzecia, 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 trzecia. Mogę to przejść. Szybko, reboot all. Mogę to przejść, czat. Mogę dać radę.
Hello.
Dobra. No nie gadaj, że coś, dobra. Dobra, play audio, play audio. Play audio, okej. Audio zagrane, dobra, nice, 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 nice. Może być, może być.
Hi.
Audio, ale okej. On tutaj jest. No i teraz szybko audio. Dobra, pewnie jakiś fantom. Freddy, no właśnie, nie, dobra. Na Freddy'ego trzeba być wywalony, nie? To jest taktyka na niego. Mogę nawet sobie otworzyć to teraz, żeby on sobie poszedł. Przejdziesz? Dobra. I teraz gdzie on jest? Wywalaj BB. Dobra, okej. On jest tu. Dobra, wlazł tu. Dobra. Jeszcze play audio. Oh. Znowu wenty, tak? Dobra, okej. Możesz tam siedzieć jak najdłużej. Dla mnie możesz siedzieć tam ile tylko zechcesz, wiesz? Muszę tu patrzeć. Audio. Nie, ventilation. Ej, ale S! Teraz mogę tak. Teraz też przechodzę. Nie? Dobra, teraz to ja już przejdę na 100%. Po czym jeszcze dostaję jumpscare od 15 innych. Dobra, nie? Teraz w dupie już go mieć. Teraz tylko, żeby nie dostać jumpscare'a, nie? Naprawdę. Bo już się coś dzieje, znaczy te dwie, taki dźwięk, te taki. Proszę.
Hi. Audio szybko. Jest blisko już. Essa! Let's go! Uuu! Byczku! Tako! Czwarta noc, I bit. Bitch! Fuck Springtrap. Fuck Springtrap. Fuck bitch you. Znaczy, fuck you. Fuck you, bitch. No. Fuck Springtrap. O! O, się yerby napiję. Powiem tak. Ostatnie te piąta godzina była tak intensywna dla mnie, tak mi serce walić zaczęło. Ja pierdzielę, tak to ja się nie stresowałem, nie? Dobra. Niech się dzieje wola nieba, z którą zgadzać się trzeba. Dobra. Okej. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę, trzymajcie się, cześć i pa, pa!